Witajcie. Opowiem Wam dzisiaj więcej o metodach wspierania oczyszczania organizmu z toksyn i metali ciężkich za pomocą suplementacji diety i preparatów na bazie borowin. Znacie już ten preparat, jest to suplement E R S D DelVitae, który potocznie nazywamy Heavy Metal Detoxem. Ten suplement jest doskonałą kontynuacją efektów sesji w komorze normobarycznej i w komnatach szungitowych. Suplement DelVitae jest produktem wspomagającym nasz układ odpornościowy, składający się z kompozytów polskiej produkcji na bazie naturalnych produktów. Każdy z jego składników ma wielofunkcyjne działanie. Są to glinokrzemian o nazwie haloizyt, wyżarzony w temperaturze około osiemset pięćdziesiąt stopni Celsjusza i rozdrobniony na młynach magnetycznych do nanocząstek. Jego zadanie polega na transporcie do krwiobiegu preparatu humusowego E R K H. Natomiast po pobraniu przez organizm z jego struktur wewnętrznych i nanopłytek i nanorurek transportowanego produktu powstaje próżnia, do której absorbuje metale ciężkie, toksyny oraz inne szkodliwe dla organizmu związki i wydala je na zewnątrz organizmu. Drugi ze składników to preparat humusowy produkowany w odróżnieniu do konkurencji nie procesami chemicznymi, lecz procesami biologicznymi, biochemicznymi. W przyrodzie występuje jako produkt znany ludzkości od tysięcy lat. Są to wielocząsteczkowe związki organiczne o składzie zależnym od związków organicznych, z których powstaje. Jego budowa jest bardzo złożona i różnorodna. Nie jest do końca poznana. Ogólnie można przyjąć, że to związki kompleksowe węgla, wodoru i tlenu. Natura wzbogaca te związki kompleksowe o inne pierwiastki korzystne dla organizmów żywych, które jednocześnie pozostają w synergii. Sam preparat wprowadza w organizmach żywych równowagę kwasowo-zasadową. Ponadto przyłącza do swoich struktur nawet pierwiastki radioaktywne, zabójcze dla organizmów żywych i wydala je poza organizm. Podobnie jak w przypadku szkodliwych wirusów, bakterii i grzybów. W przyrodzie związki kompleksowe kwasów humusowych znajdują się często w błotach leczniczych, w ziemi ornej, w nawozach organicznych, w torfie, w węglu brunatnym. Ten produkowany jest na bazie borowin atestowanych dla sanatoriów. Najważniejszą cechą kwasów humusowych jest ich zdolność do wiązania nierozpuszczalnych jonów metali, tlenków, wodorotlenków i wolnego ich uwalniania, kiedy wymagają tego organizmy żywe. Kwasy humusowe dzięki ich właściwościom uważa się za potencjalnie przydatne do detoksykacji substancji skażających środowisko materialne. Kwasy humusowe dzięki ich właściwościom uważa się za potencjalnie przydatne do detoksykacji substancji skażających środowisko naturalne. Mają też one zastosowanie w produkcji roślinnej, zwierzęcej, powodując zwiększenie produktywności. Szczególnie ważny jest fakt, że są to substancje naturalne, które nie obciążają środowiska naturalnego. Kwasy humusowe, ich lecznicze działanie jest znane od tysięcy lat. Jednakże od lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku następuje dynamiczny wzrost zainteresowania tymi kwasami w dziedzinie nauk medycznych, gdyż jako ostatnie ogniwo łańcucha pokarmowego przy intensywnej gospodarce rolnej jesteśmy pozbawieni w pokarmie wielu witamin, minerałów, przeciwutleniaczy i mikroelementów. Autorzy tego preparatu po wieloletnich doświadczeniach w rolnictwie wielkoobszarowym zauważyli powtarzalność oddziaływania tych związków kompleksowych zarówno w glebie, roślinach, jak i u zwierząt, ale właśnie również w organizmie człowieka, który jest także tworem natury. Dlatego rekomenduję stosowanie tego suplementu bez najmniejszych obaw dotyczących szkodliwości dla zdrowia. Dawkowanie. W celu ułatwienia dawkowania preparat jest umieszczony w atestowanych żelatynowych kapsułkach o pojemności siedemdziesięciu pięciu gramów. Wystarczająca dawka dla osoby dorosłej to dwie kapsułki dwa razy dziennie. Organizm człowieka jest jednak wspaniały. W swojej doskonałości sam potrafi się uleczyć. Trzeba tylko dostarczyć niezbędnych składników budulcowych, wyeliminować substancje szkodliwe, pobudzić układ odpornościowy. Substancje zawarte w tym preparacie z układu pokarmowego przenikają do krwi, tkanek, komórek, odżywiają je, wzmacniają i korzystnie wpływają na układ odpornościowy. Wystarczy dziesięć do czternastu dni, aby kwas humusowy zawarty w preparacie pobudził układ odpornościowy. Jednocześnie haloizyt absorbuje i wydala z organizmu szkodliwe związki. Cała produkcja tego suplementu oparta jest na badaniach organów państwowych i na atestowanych urządzeniach, między innymi Narodowego Instytutu Zdrowia Publicznego, Państwowego Zakładu Higieny, Instytutu Upraw, Nawożenia i Gleboznawstwa, Państwowego Instytutu Badawczego w Puławach. W czasie produkcji obowiązuje system zapewniający bezpieczeństwo żywności przez identyfikację i oszacowanie skali zagrożenia z punktu widzenia wymagań zdrowotnych żywności oraz ryzyka wystąpienia zagrożeń podczas przebiegu wszystkich etapów produkcji i obrotu. Także jest to produkt bezpieczny, przeatestowany, jak ja sprawdziłam, skuteczny. Kolejnym preparatem będzie DelVitae wzbogacony o C B D, pastę C B D.